Niemcy naprawdę mają wiele do zrobienia w temacie ochrony infrastruktury krytycznej, a na przykładzie fabryki Tesli pod Berlinem widać, że łatwo odciąć kogoś od prądu i zatrzymać całą produkcję przynajmniej na tydzień. W niemieckiej armii brakuje prawie wszystkiego. Lepiej jest tylko z hełmami i kamizelkami kuloodpornymi. Niemal codziennie w Niemczech ktoś strajkuje i końca tych strajków nie widać. To tylko niektóre wątki zaplanowane przeze mnie w kierunkowym plus 49. Wyjaśnię Wam też, dlaczego filmując smartfonem na dworcu czy na stacji metra możemy sobie narobić kłopotów. Na liście też podsłuchy rosyjskie, Aleksiej Nawalny, którego pamięć zostanie uczczona w postaci ulicy jego imieniem w Berlinie. To wszystko dzisiaj w wideo podcaście z Berlina. Ja nazywam się Tomasz Lejman, jestem korespondentem Polsatu Interii w Niemczech. Ten temat przewija się u nas już od naprawdę kilku odcinków kierunkowego plus 49, ale od niego dzisiaj muszę zacząć. To oczywiście strajki w Niemczech, które wciąż cierpliwie znoszą pasażerowie, ale no, z tą cierpliwością jest, mam takie wrażenie, gorzej. Bo zobaczcie, w poniedziałek strajk na kolei, we wtorek Lufthansa, protest na lotnisku we Frankfurcie nad Menem, w środę też Lufthansa, tyle że Monachium, w czwartek strajk na lotniskach, w piątek też na lotniskach, ale do tego jeszcze dochodzi strajk w przedsiębiorstwach komunikacji miejskiej. Tych protestów jest sporo, ale pasażerowie najbardziej nerwowo ostatnio reagują na strajki na kolei.
Nein, bei mir jetzt nicht mehr, weil ich finde, das geht jetzt nur noch auf dem Rücken der Passagiere.
Moja cierpliwość już się skończyła. W tych strajkach pasażerowie są teraz wykorzystywani jako zakładnicy i to my jesteśmy ofiarami. Jestem za związkowcami, jestem za żądaniami dotyczącymi podwyżek, ale szef Związku Maszynistów idzie za daleko.
Forderungen Gewerkschaft in jedem Falle, aber die gehen jetzt zu weit und er ist einfach nicht mehr offen für Verhandlungen, Herr Weselsky.
Jemu nie chodzi o negocjacje.
Ich bin sauer, ich habe Glück, mein Zug fährt heute.
Jestem wściekła, ale na szczęście mój pociąg nie został odwołany.
Sie ist anstrengend, das stimmt, ja.
Te strajki są męczące. My musimy dzisiaj wcześniej wyjechać, by w ogóle dojechać.
Wir mussten heute auch früher fahren als geplant.
Uważam, że protest maszynistów jest przesadzony.
Ja, das ist manchmal schon unverhältnismäßig, das stimmt, das würde ich.
Widziałem sporo waszych komentarzy pod moimi rolkami, artykułami, które pisałem dla Interii na temat strajków. Wasze zdania są oczywiście podzielone. Jedni mówią, że trzeba strajkować, bo ludzie w domowych budżetach mają przez inflację mniej kasy realnie. Oczywiście to jest prawda. Inni są zmęczeni, bo sami nie mogą niczego zaplanować, ani dojazdu do pracy, ani wyjazdu, ani urlopu, gdziekolwiek. Co do kolei, to teraz te strajki są najbardziej uciążliwe, bo Związek Zawodowy Maszynistów GDL przyjął nową strategię.
Wir sagen den nächsten Streik dann an, wenn wir es für richtig halten.
Kolejne strajki będziemy zapowiadali wtedy, kiedy uznamy to za stosowne. Strajki będą zapowiadane, ale nie jak do tej pory z dwudniowym wyprzedzeniem.
Und der wird natürlich auch veröffentlicht. Aber es gibt keine Ankündigungsfrist von 48 Stunden mehr.
Bez wątpienia pasażerowie stają się takimi zakładnikami protestów, ale na problem też można spojrzeć z innej strony. Maszyniści pracują nie tylko w Deutsche Bahn, bo po torach jeżdżą pociągi wielu innych prywatnych firm. Dlaczego w nich nie strajkują? Odpowiedź jest prosta.
Nur
Die Deutsche Bahn AG wendet das Tarifeinheitsgesetz an.
Tylko Deutsche Bahn jako państwowa spółka nie zgadza się na podpisanie z nami porozumienia.
Alle anderen Arbeitgeber der Wettbewerbsbahn wenden das TEG nicht an mit der Begründung, wir möchten unsere Belegschaften nicht spalten, wir wollen unseren Belegschaften nicht vorschreiben, in welcher Gewerkschaft sie zu sein haben, das ist deren freie Entscheidung.
28 prywatnych przewoźników już to zrobiło, bo nie chcą, by atmosfera w ich firmach była napięta. I oni podpisują takie porozumienia niezależnie od tego, do jakiego związku zawodowego dany pracownik należy. Tylko Deutsche Bahn nie chce jednolitych płac i warunków pracy dla swoich pracowników.
Nur die Deutsche Bahn AG wendet es gegen.
Jak się okazuje, ten system pracy, ten inny, jest możliwy. Można zrozumieć, że Deutsche Bahn, obniżając tygodniowy czas pracy z 38 do 35 godzin, będzie mieć problemy kadrowe, ale i temu można sobie długofalowo zaradzić, bo po pierwsze nastąpi to dopiero w roku 2026, a w tym czasie można wykształcić nowy personel i zacząć płacić ludziom więcej. Bo to nie jest tak, że niemiecka kolej nie ma pieniędzy. Tymczasem od lat w Deutsche Bahn mamy taką sytuację, że na wszystkim się oszczędza i to doprowadziło do tego, że infrastruktura jest fatalna, że pociągi się spóźniają, a co za tym idzie, pieniądze wydawane są na nadgodziny, bo gdy pociąg się spóźni o godzinę, to i maszynista musi godzinę dłużej pracować i za to trzeba mu dodatkowo zapłacić. Więc mówiąc krótko, ten sam system jest już chory. Lufthansa to też ciekawy przypadek. Zyski i obroty wzrosły o 30%, są rekordowe, co jest oczywiście dla menadżerów powodem do dumy, zwłaszcza że konkurencja na rynku lotniczym daje się we znaki. Jednak pracownicy Lufthansa, szczególnie ci młodzi, którzy nie mają już tych takich starych umów gwarantujących im wszystko, obecnie są wściekli, ponieważ nie otrzymują podwyżek, pracują tak, jakby byli w fabryce guzików. Dodam, że domagają się 15% podwyżki. I jeszcze jedno, aby zobrazować atmosferę w Niemczech. Ci, którzy pracują, domagają się podwyżek inflacyjnych i nie mogą ich do tej pory wywalczyć, a ci, którzy nie pracują, a czasami nie zamierzają w ogóle pracować, dostają 12% wyrównanie inflacyjne od państwa w postaci większego socjalu. Więc nie ma co się naprawdę dziwić, że wielu osobom to się nie podoba i nie daje im motywacji do tego, żeby pracować. Bardzo głośnym tematem w Niemczech była w ostatnich dniach też sprawa podsłuchanych rozmów niemieckich oficerów, za czym stoi Kreml. To jest naprawdę mega historia. Jak łatwo można kogoś podsłuchać, jeśli nie jest się ostrożnym. Wyjaśniam, o co chodzi dla tych, którzy tej historii nie słyszeli. Tutaj chodzi o rozmowę przygotowawczą oficerów na briefing dla ministra obrony Borisa Pistoriusa, prawdopodobnie w lutym. W skład czteroosobowej grupy wchodził m.in. szef lotnictwa. Tematem tego wirtualnego spotkania była kwestia tego, jak Ukraina mogłaby użyć niemieckich pocisków Taurus w wojnie przeciwko Rosji, jeśli kanclerz Olaf Scholz zrewidowałby swoje nie dla dostawy tych pocisków. Jedno z pytań dotyczyło tego, czy Taurusy byłyby technicznie, teoretycznie zdolne do zniszczenia mostu zbudowanego przez Rosję na Krymie. Innym pytaniem, jakie pojawiło się, to czy Ukraina mogłaby przeprowadzić atak bez udziału Bundeswehry. Skandal wokół podsłuchiwanej rozmowy nie cichnie i jest wiele znaków zapytania, na przykład dlaczego rozmowa nie była szyfrowana? Dlaczego oficerowie o tak ważnych sprawach dyskutowali gdzieś w hotelu w Singapurze?
Ale to, co oczywiście jest największym skandalem, to fakt, że Rosjanie tę rozmowę nagrali i opublikowali w Russia Today. I przechodząc tutaj płynnie w inny temat, podobny temat, dodam, że ktoś się chyba wystraszył, że Rosjanie podsłuchują Niemców. I tak Bundestag zlecił urządzenie dwóch dodatkowych pomieszczeń zabezpieczonych przed podsłuchem na potrzeby poufnych narad w parlamencie. Do tych informacji dotarł niemiecki Spiegel. Oba pomieszczenia mają się znajdować na parterze jednego z dużych biurowców parlamentu. Prace budowlane mają zostać zakończone do lata tego roku, a koszty przebudowy są wewnętrznie szacowane na ponad 500 000 euro. W kręgach parlamentarnych od dłuższego czasu skarżono się, że brak jest takich odpowiednich zabezpieczeń w Bundestagu. One są, co prawda, ale jak się okazuje, tych pomieszczeń nadal jest za mało. Przy wojsku pozostaję, a pod lupę biorę samą Bundeswehrę, bo właśnie opublikowany został nowy raport parlamentarny dotyczący stanu niemieckiej armii. To ten dokument, gruby zresztą. Jest miażdżący, ale dla mnie zaskakujące jest to, że dokładnie rok temu ten raport był podobny i niewiele się zmieniło. Poza tym, że obecny minister obrony narodowej Boris Pistorius zrozumiał, że problemy są ogromne i trzeba w armię zainwestować. Ale to przyszłość. A jak jest teraz? Brakuje mundurowych, to podstawowy problem. W ubiegłym roku w armii służyło 185 tysięcy osób, o ponad 1500 mniej niż w roku 2022. Osiągnięcie celu, by w roku 2031 w armii pracowało 203 tysiące osób, jest już w tej chwili nie do osiągnięcia. Co jeszcze? Żołnierze nie mają na czym się szkolić, brakuje sprzętu i amunicji. W wielu miastach koszary są w fatalnym stanie, budynki się sypią, brakuje internetu. Prysznice i łazienki są zagrzybione. Żołnierze i żołnierki nie mają miejsca, by na przykład po pracy uprawiać sport, a to przecież ważne dla ich kondycji. Problemy pojawiają się na innych płaszczyznach także. To przemoc seksualna i to nie tylko wobec żołnierek, ale i żołnierzy. Oficjalnie w ubiegłym roku zgłoszono prawie 400 takich przypadków, ale zdaniem tej posłanki, Ewy Högel, która jest pełnomocniczką Bundestagu do spraw sił zbrojnych, ta liczba jest zdecydowanie wyższa, bo to temat, który jest bardzo wstydliwy i wielu mundurowych nie zgłasza tych problemów. Prawicowy ekstremizm też jest problemem, choć w coraz mniejszym stopniu, bo nowe prawo teraz pozwala na szybsze usuwanie z szeregów armii tych, którzy propagują poglądy skrajnie prawicowe. I pewnie zapytacie mnie jeszcze o pozytywne rzeczy. No to więcej hełmów, kamizelek kuloodpornych i wyposażenia osobistego i właściwie to wszystko. Armia jest wciąż niedofinansowana i te 100 miliardów euro, które Niemcy dodatkowo wpompują w Bundeswehrę, to chyba kropla w morzu potrzeb. Zdaniem pani pełnomocnik trzeba nawet 300 miliardów, ale na razie takich pieniędzy nie ma i nie będzie. Jeden wniosek jest taki, że armia jest, i tutaj trochę poironizuję, jest jeszcze zdolna do prowadzenia działań, do takich, do których została powołana. Teraz krótko, ale do tematu jeszcze szeroko wrócę w przyszłych odcinkach, bo warto się tym tematem zająć. Jest to sprawa podpalenia koło Berlina linii wysokiego napięcia, co spowodowało, że na tydzień stanęła fabryka Tesli. Mało tego, trzeba było też zezłomować części karoseryjne, które znajdowały się akurat w lakierni, bo gdy prądu zabrakło, to te blachy już z tej lakierni nie wyjechały w takim stanie, w jakim powinny. Sprawa jest kontrowersyjna wokół Tesli.
Chodzi tutaj m.in. o samego Elona Muska, o rozbudowę jego fabryki pod Berlinem, co spotyka się ze sprzeciwem przede wszystkim ekologów i chodzi tutaj o lasy, o wody gruntowe. Ale to, co niepokoi najbardziej, to, że bez większego problemu, i tutaj w cudzysłowie, udało się wysadzić linię energetyczną, a za sprawą stoją lewicowi ekstremiści z grupy Wulkan, grupy, która już w przeszłości podpalała sieci energetyczne i telekomunikacyjne w Berlinie. To, co zrobili, to jedno, ale przy okazji udowodnili, w jak prosty sposób można przeprowadzić sabotaż, doprowadzić do paraliżu. I to pokazuje, jak można prowadzić wojnę hybrydową. Myślę, że takie przypadki były możliwe no nie tylko w Niemczech, ale także w Polsce czy we Francji. Oczywiście tej infrastruktury krytycznej no nie da się w 100% chronić i postawić wszędzie policjantów, ale jest ona jednak słabo zabezpieczona. Ale obiecuję, że do tego tematu wrócę i o tym porozmawiam z ekspertami, którzy lepiej wiedzą, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości i ile jest jeszcze do zrobienia. Wracam jeszcze na chwilę do protestów w Niemczech, ale spójrzmy na to z innej perspektywy i chodzi o rolników, którzy blokowali i nadal blokują drogi w Niemczech. Wiecie, że dochodziło do różnych incydentów, do blokowania dróg, do awantur, do wypadków. A jak to konkretnie wyglądało, bo też tym się zajęli niemieccy dziennikarze. W Brandenburgii na przykład, czyli niedaleko Berlina, podczas niezgłoszonej akcji 5 osób zostało rannych, bo rolnicy rozrzucili w nocy gnojowice, obornik, pnie drzew na jednej z federalnych, czyli głównych dróg. W Nadrenii Palatynacie, czyli bardzo na zachodzie, doszło do 14 wypadków drogowych, a policja odnotowała 70 zawiadomień o przestępstwach. W Saksonii-Anhalt toczą się 43 postępowania karne, a 15 zgromadzeń nie zostało w ogóle zgłoszonych. W Hesji, czyli niedaleko Frankfurtu nad Menem, policja odnotowała 2 wypadki drogowe w związku z akcjami protestacyjnymi, z czego jeden miał poważny przebieg, bo 10 stycznia to było. Kierowca ciężarówki nie zauważył końca korka, który powstał na skutek takiego właśnie zgromadzenia i najechał na stojącą ciężarówkę. Kierowca zginął na miejscu, a drugi jest ciężko ranny. W Szlezwiku-Holsztynie, to już na północy Niemiec, protestujący rolnicy utrudnili przejazd karetki i samochodu ratownictwa medycznego. To było 9 stycznia. Oczywiście tych zdarzeń było więcej, ale nie wszystkie dane zostały opublikowane. Niemcy żyli też ostatnio tematem, o którym długo już zapomnieli, a chodzi o frakcję Czerwonej Armii, RAF. To była grupa lewicowych ekstremistów, która od końca lat 60. do lat 90. ubiegłego wieku w Niemczech przeprowadzała serię zamachów i ataków na wpływowych polityków, ludzi świata gospodarki. Były uprowadzane również samoloty, w tym samolot Lufthansa. To historia bardzo obszerna. Tej grupie udowodniono odpowiedzialność za śmierć 34 osób. Wielu członków tej grupy wylądowało w więzieniach. Liderzy popełnili spektakularnie samobójstwo. Sama historia jest bardzo ciekawa i tutaj polecam Wam świetny film, który w Polsce był pokazywany pod nazwą Baader-Meinhof, a w Niemczech Baader-Meinhof Complex. Ale dlaczego mówię o tym? Bo nie wszyscy członkowie tej grupy terrorystycznej zostali złapani. Niektórzy ukrywali się i ukrywają się od ponad 30 lat i świetnie im się to udawało i udaje. Niemiecka policja zatrzymała dwie osoby, w tym już teraz 65-letnią Danielę Kletę, znaną z przynależności do RAF i odpowiedzialną za szereg przestępstw takich jak ataki z użyciem materiałów wybuchowych, napady na konwoje z gotówką czy próby morderstwa. To była operacja, w której wzięło udział 130 funkcjonariuszy. W dalszym ciągu poszukiwani są dwa inni członkowie RAF, którzy przez cały czas przebywali najprawdopodobniej w Niemczech, mieli fałszywe dokumenty i świetnie się maskowali. Od czasu do czasu docierają do nas informacje o tym, że kolejne akcje są przeprowadzane, bo policja dostaje sygnały o możliwych miejscach pobytu tych osób i wtedy dzieje się wiele, bo wjeżdżają antyterroryści, wozy opancerzone i tak dalej. Więc jeszcze nie raz usłyszycie na pewno o frakcji Czerwonej Armii, między innymi u mnie w kierunkowym plus 49. Krótko, ale warto zauważyć ten temat. Śmierć Aleksieja Nawalnego wstrząsnęła, choć też z drugiej strony no nie była niespodzianką. Od wielu miesięcy mówiło się, że to kwestia czasu, że Nawalny nie wyjdzie już z więzienia i prawdopodobnie skończy jak inni opozycjoniści w Rosji. Ta informacja o śmierci, przypomnę, dotarła do nas na monachijskiej konferencji bezpieczeństwa, o czym mówiłem w ostatnim odcinku kierunkowego plus 49. W Berlinie teraz powstała inicjatywa Fundacji Przyszłość Berlina, by jedną z berlińskich ulic nazwać imieniem właśnie Nawalnego. To byłaby Nawalny albo Aleksiej Nawalny Strasse. Uważam, że pomysł jak najbardziej dobry i może warto taką ulicę znaleźć gdzieś, no nie wiem, w bezpośrednim sąsiedztwie rosyjskiej ambasady, co byłoby ciekawe. Przypomnę, że Berlin nie był dla Nawalnego obcym miastem, to tutaj leczył się po zatruciu nowiczokiem, to tutaj przechodził rehabilitację, a gdy ją skończył, to wkręcał w spreparowanych rozmowach telefonicznych rosyjskich funkcjonariuszy, którzy właśnie byli odpowiedzialni za atak na niego. Na razie berliński Senat jeszcze nie odniósł się do tej inicjatywy, ale myślę, że ten temat wróci i to szybko. My jako dziennikarze, szczególnie dziennikarze telewizyjni, za każdym razem filmując dworce, stacje metra, lotniska, musimy za każdym razem prosić o zgodę na filmowanie. Wydawałoby się, że prywatnie, mając smartfona, można to robić bez problemu. I tutaj głęboko się mylimy niestety. Zarówno w pojazdach, jak i na stacjach filmowanie bez pozwolenia jest niedozwolone. A co się stanie, gdy taki zakaz zignorujemy? Najczęściej kończy się to tym, że ochrona zwróci nam uwagę. Ale gorzej jest, gdy film wyląduje gdzieś na Insta, na TikToku, jeżeli nie mamy pisemnej zgody na filmowanie, a nie daj Boże sfilmujemy kogoś innego, kto nie chciał tego, a takimi filmami oczywiście sieć jest zawalona, to sprawa może trafić do prokuratury, a nam grożą poważne konsekwencje, bo po pierwsze, nie mamy zgody właściciela obiektu na filmowanie, czyli tutaj zgody Deutsche Bahn na przykład, albo miejskiego przewoźnika, a do tego sfilmowaliśmy osobę, która tego nie chciała. Taka zabawa może się skończyć procesem, grzywną, a nawet więzieniem.
Na koniec jeszcze o targach turystycznych itb., które odbyły się w Berlinie. Polska oczywiście się wystawiała, jak zwykle to była okazja, by przekonać Niemców do przyjazdu do naszego kraju na wakacje. Polska generalnie z roku na rok jest coraz bardziej atrakcyjna dla Niemców, ale nie tylko dla Niemców. W sumie Polskę odwiedziło w ubiegłym roku grubo ponad 6 milionów obcokrajowców, ale jak jest z Niemcami? Jakie oni mają oczekiwania?
Wydaje mi się, że oczekują po prostu trochę nowej oferty, a mianowicie takiej oferty turystyki aktywnej przede wszystkim. Mamy już dobre trasy rowerowe, dobre szlaki kajakowe, prawda? I teraz chodzi o to, żeby to im bardzo dobrze sprzedać.
Czyli jeszcze trzeba popracować trochę nad aplikacjami, stronami internetowymi, systemami bukowania. Turystyka aktywna to jedna kwestia, a inny temat to jeszcze turystyka zdrowotna.
Ta jakość usług na przykład medycznych czy uzdrowiskowych jest w Polsce bardzo wysoka, a jednak w miejscowościach typowo uzdrowiskowych my nie mamy zbyt wielu Niemców, oprócz oczywiście województwa na przykład dolnośląskiego czy zachodniopomorskiego, gdzie jest ich trochę. W tej chwili odkrywają się takie kierunki jak na przykład Busko-Zdrój w Świętokrzyskim czy Nałęczów w Lubelskim, czyli przełamuje się troszeczkę ta bariera transgraniczna, jeżeli chodzi o tę formę turystyki.
A jakie miasta Niemcy najchętniej odwiedzają? No moim zdaniem niespodzianek nie ma.
No myślę, że najlepiej ciągle się sprzedaje Kraków jednak wśród Niemców, Warszawa, ale tak samo Poznań czy Wrocław. I my się też jako Polska Organizacja Turystyczna trochę inaczej kierunkujemy na Niemców i w ogóle na gości z zagranicy, jeżeli chodzi o prezentowanie miast, że to jest dobre miejsce do tego, żeby tutaj fajnie spędzić wieczór, żeby fajnie się zabawić, żeby po prostu dobrze wypocząć z grupą bliskich i znajomych.
No wszystko fajnie, pozytywnie, ale w dalszym ciągu w Polsce trzeba jednak inwestować, by ludzie chcieli przyjeżdżać, odkrywać dobre i ciekawe miejsca. I nie chodzi tutaj tak naprawdę tylko o naszą gościnność, ale o turystykę jako gałąź gospodarki, bo potencjał jest, by turystyka miała większy udział właśnie w gospodarce, co przełoży się na kasę dla tych, którzy z turystyki żyją. No a pamiętajmy, że pandemia na przykład bardzo dużo zmieniła.
Dzięki, jeszcze raz dzięki za to, że byliście w kolejnym odcinku. Znowu będzie sporo tematów. Szykuje nam się naprawdę sporo wydarzeń. Piątek to na przykład wizyta Donalda Tuska i Emmanuela Macrona w Berlinie w ramach Trójkąta Weimarskiego, czyli u kanclerza Scholza. W przyszłym tygodniu Ramstein i spotkanie ministrów obrony narodowej Grupy Kontaktowej dla Ukrainy i pewnie nowe deklaracje, a potem już Wielkanoc powoli, ale jeszcze przed świętami do Was wrócę. Polecam się i dziękuję z góry za lajki i za subskrypcję. Tschüss.